Cześć wszystkim, jestem Marcinwilusz.
Cześć, jestem Szałajda Artur.
Chcieliśmy Wam opowiedzieć krótką historię związaną z motosportem. Pierwszym moim samochodem, takim profesjonalnym, przygotowanym było Renault Clio. Zaczynałem nim jeździć KJS-y, a także rajdy okręgowe. Cliówką wyjeździłem tytuł wicemistrza. Gdy zaczęliśmy zbierać sponsorów, udało nam się ich pozyskać. Poszliśmy grubiej troszkę w to wszystko. Zaczęliśmy budowę aut z Arturem. To jest nasze pierwsze auto, które przywiozłem w wersji cywilnej. Kupiłem je w Szwajcarii.
W 2018 roku zaczęliśmy budowę tego auta. Było budowane do grupy N pod wyścigi górskie, czyli to był klasyczny, praktycznie seryjny samochód, tylko wiadomo, wstawiona klatka bezpieczeństwa, fotele, pasy. Niestety nie mogliśmy modyfikować silnika, bo przepisy na to nie pozwalały, więc został silnik seryjny, który stroiliśmy tylko komputerowo, osiągnęliśmy jakieś 224 konie. Do tego była założona koła skrzynia biegów. Jest fajne zawieszenie zamontowane, jest to Proflex Evo 4, które jest w pełni regulowane i pozwala na branie udziału w rajdach, jak i wyścigach. W 2019 dokonaliśmy przebudowy pod klasę A, grupę A. Co za tym poszło, modyfikacja silnika, z którego wyciągnęliśmy 259 koni i 245 Nm. Została założona sekwencyjna skrzynia biegów.
Mamy tylko jeden lewarek i biegi działają tylko tył przód, czyli do siebie ciągnąc idziemy w górę, a zbijamy lewarkiem do przodu, schodzimy biegami w dół. Daje to dużo więcej frajdy, no, przy tym motorze w porównaniu do N-grupowego czuć dużo tą różnicę, dużo lepiej się jeździ. Do Hondy dołączyła BMK E46 w kupecie. Auto przygotowaliśmy już nie do wyścigów, tylko do driftu.
Wojtek Witkowski jeździł tym samochodem. Zbudowaliśmy go dzięki naszym sponsorom. Dużo nam pomogli. Też pojechałem do Niemiec po ten samochód. Przywieźliśmy BMK w bardzo dobrym stanie, z stukającą panewką, także w fajnych pieniądzach nam się udało kupić. No i zaczęliśmy budowę od podstaw. Pomagałem Artkowi rozbierać.
Został przygotowany mniej więcej tak samo jak Honda, czyli został wybebeszony, wyczyszczony, samochód pojechał na klatkę. W tym, że ta klatka została tutaj bardziej rozbudowana ze względu na tylny dyfer, czyli zostało spawane wzmocnienie tylniego wózka. Po klatce, tak jak Honda, pomalowane, uzbrojone fotele, pasy i tyle. Z grubsza tylny dyfer jest w 100% spięty, pod maską jest jedyne naszym zdaniem słuszne 4.4, 310 koni, 420 Nm. Na zawieszeniu D2, takim w miarę stricte driftowym. Szybki skręt jest zamontowany. Do tego wszystkiego wiadomo, jakieś tam dodatkowe chłodnice, oleju, wspomagania. To wszystko jest.
Z motorem wjechaliśmy takim 4.4 V8, ponieważ chcieliśmy w jakiś w miarę bezawaryjny motor założyć. Motor był cały rozebrany, przeglądnięty, wymieniony łańcuch rozrządu, sprzęgło oczywiście mocniejsze, krótka skrzynia. No i zastanawiamy się, jeżeli też fundusze na to pozwolą, żeby założyć tutaj turbo albo kompresor. Prędzej raczej kompresor, żeby auto od samego dołu wstawało. Nie wiemy, czy zdążymy i czy uda nam się to zrobić. No na pewno będziemy chcieli się pokazać dalej dwoma autami na trasach. Ja też będę chciał troszkę pojeździć tym autem, no ale przejdźmy do najważniejszego. Chcemy Wam przedstawić całą budowę samochodu z Arturem od A do Z, od kuchni, że tak powiem, w naszym garażu. Będziemy teraz budować nowy samochód, który zaraz pokażemy. Będzie to Honda Civic piątej generacji. Bardzo długo jeździliśmy, żeby znaleźć zdrową budę po całej Polsce.
No, za 3 dni jedzie samochód na klatkę, już jest w miarę wyczyszczony, przygotowany pod spawanie klatki. Klatka będzie klasyczna, wyścigowa, maksymalnie rozbudowana ze względów bezpieczeństwa.
No i na chwilę obecną to jest tyle. Zbieramy gadżety, części, zamawiamy.
Ze szczegółów, które możemy zdradzić, na pewno będziemy chcieli zamontować silnik K20. Oby się udało, oscylujemy pod 300 koni. Jest to możliwe, bo koledzy, którzy z nami się ścigają, mają już takie silniki. No i oczywiście będziemy chcieli troszkę zjechać.
Z masą, no masa przeciwnikiem przyspieszenia. Także będziemy starali się zbić, oczywiście do przepisowo wymaganej wagi, nie?
Jeżeli macie jakieś pytania albo możecie nawet nam coś podpowiedzieć, bardzo chętnie to wysłuchamy. Zobaczycie nas w internetach. Wrzucimy linki do filmów, a także strony, gdzie będzie nas można na bieżąco, a nawet na żywo zobaczyć. Dzięki, do zobaczenia. Czekamy na jakieś komentarze.